Cisza tej nocy trwa już ponad piętnaście lat. Iwona Wieczorek zniknęła bez śladu, a prawda wciąż pozostaje w cieniu. Teraz nowe fakty rzucają podejrzane światło na jedną osobę, Pawła P. Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek nie przestaje elektryzować opinii publicznej, mimo że od tamtej nocy upłynęło już ponad piętnaście lat. Niezależnie od upływu czasu, temat wciąż powraca w mediach, analizowany jest przez ekspertów i dziennikarzy śledczych, a każda, nawet najmniejsza wzmianka dotycząca możliwego przełomu w śledztwie budzi lawinę spekulacji. Jedną z najnowszych kwestii, która ponownie przyciągnęła uwagę, są doniesienia związane z mieszkaniem dziewiętnastoletniej Iwony i wizytą, która miała tam miejsce tuż po jej tajemniczym zniknięciu. W centrum tej historii znajduje się znajomy zaginionej, Paweł P. To jego postać, zdaniem funkcjonariuszy, budzi szczególne zainteresowanie, nie tylko ze względu na jego obecność w otoczeniu dziewczyny, ale również przez działania, których się dopuścił, a które mogą mieć znaczenie dla całej sprawy. Tajemnicze zniknięcie młodej mieszkanki Gdańska, która w nocy z szesnastego na siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku opuściła sopocki klub i nigdy nie wróciła do domu, wciąż pozostaje bez jednoznacznego wyjaśnienia. Dziewiętnastolatka, ubrana w letnią sukienkę, z torebką przewieszoną przez ramię, widziana była ostatni raz na monitoringu w okolicach Parku Regana. Od tamtej pory ślad po niej zaginął, a wszelkie próby odnalezienia jej lub ustalenia, co tak naprawdę się wydarzyło, kończyły się fiaskiem. Nowe informacje, które trafiły do mediów, dotyczą wizyty w mieszkaniu Iwony, do której doszło w kilka godzin po jej zaginięciu, a która, jak się okazuje, nie została od razu ujawniona organom ścigania. Jeden z policjantów, który zgodził się porozmawiać z dziennikarką Super Expressu pod warunkiem zachowania anonimowości, ujawnił szczegóły dotyczące zachowania Pawła P. Jak się okazuje, mężczyzna ten wszedł do mieszkania Iwony niedługo po tym, jak dziewczyna przepadła bez wieści. Było to jeszcze zanim matka Iwony wróciła z pracy, a jej ojczym opuścił mieszkanie, by uczestniczyć w ceremonii pogrzebowej znanego duchownego, księdza Henryka Jankowskiego. Właśnie w tej specyficznej chwili, gdy mieszkanie było puste, Paweł wraz z jedną z koleżanek Iwony wykorzystał okazję i dostał się do środka. Klucze znajdowały się u wspomnianej koleżanki, gdyż Iwona zostawiła je tam wcześniej wraz ze swoją torebką, zapewne nie przeczuwając, że będzie to ostatni raz, gdy cokolwiek pozostawi w czyichś rękach. Wizyta Pawła i towarzyszącej mu dziewczyny rodzi wiele pytań. Co tak naprawdę robili w mieszkaniu dziewczyny, która kilka godzin wcześniej zniknęła w niewyjaśnionych okolicznościach?
Policjant zaznaczył wyraźnie, że jego zdaniem nie poszli tam po to, by sprawdzić, czy Iwona wróciła do domu, gdyż od samego początku było wiadomo, że nie pojawiła się ani u siebie, ani u znajomych. Zatem co ich do tego skłoniło? Co chcieli zobaczyć, znaleźć albo, co gorsza, usunąć? Pojawiły się pogłoski o tym, że Paweł mógł wyczyścić pamięć komputera należącego do Iwony, jednak funkcjonariusz nie chciał wprost potwierdzić tej wersji, podkreślając, że takie stwierdzenia są zbyt daleko idące i wymagają solidnych dowodów. Zaznaczył jednak wyraźnie, że sam fakt obecności Pawła w tym mieszkaniu, ukrywanej przed śledczymi, jest wysoce niepokojący. Szczególnie, że tylko jedna osoba, koleżanka Iwony, przyznała się do tej wizyty, podczas gdy Paweł długo utrzymywał, iż nie był w tym miejscu. Z jego słów wynika jednoznacznie, że jeśli mężczyzna należał do grona osób, które widziały Iwonę jako ostatnie i jednocześnie nie mówi całej prawdy, to nie powinno dziwić, że znalazł się w kręgu podejrzanych. Każdy, kto ukrywa nawet najmniejszy szczegół, staje się potencjalnym źródłem przełomu albo przeszkodą w śledztwie. Policja przygląda się więc Pawłowi coraz uważniej, próbując rozwikłać, co tak naprawdę wydarzyło się tamtej nocy. Warto przypomnieć, kim jest Paweł P. i dlaczego jego nazwisko od lat przewija się w doniesieniach prasowych dotyczących tej zagadkowej sprawy. Mężczyzna spędzał z Iwoną czas feralnej nocy. Według jego własnych słów, poznali się zaledwie kilka tygodni wcześniej, lecz zdążyli już wspólnie bywać w różnych miejscach. Tamtego wieczoru bawili się razem na działce, a następnie przenieśli się do popularnego wśród młodych ludzi Dream Clubu w Sopocie, gdzie kontynuowali imprezę. Kiedy Iwona nagle wyszła i zniknęła bez śladu, Paweł zaangażował się w poszukiwania, rozmawiał z mediami, pojawiał się przy plakatach i wydarzeniach organizowanych przez bliskich dziewczyny. Z biegiem czasu jednak jego postawa zaczęła wzbudzać niepokój. Śledczy zaczęli dostrzegać nieścisłości w jego zeznaniach, rozbieżności w wersjach wydarzeń oraz zachowania, które trudno było jednoznacznie wytłumaczyć. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Paweł usłyszał zarzuty związane z utrudnianiem postępowania karnego. Zarzucano mu nie tylko zacieranie śladów, ale również usuwanie dowodów i celowe wprowadzanie organów ścigania w błąd poprzez przekazywanie fałszywych informacji. Mimo powagi tych oskarżeń mężczyzna uniknął tymczasowego aresztowania, gdyż wpłacił odpowiednie poręczenie majątkowe. Niedługo później jego nazwisko pojawiło się ponownie w innym śledztwie, tym razem dotyczącym działalności przestępczej związanej z tak zwana karuzelą podatkową. W książce poświęconej sprawie zaginięcia Iwony, zatytułowanej Zaginiona Iwona Wieczorek. Koniec kłamstw, Paweł P. przedstawia swoją wersję wydarzeń, podkreślając, że jego relacja z dziewczyną była czysto koleżeńska. Twierdzi, że nie łączyła ich bliskość ani romantyczne uczucia, a ich kontakt ograniczał się do wspólnych spotkań w gronie znajomych. Opisał również szczegóły tamtego wieczoru, czas spędzony na działce i wspólną zabawę w sopockim klubie, gdzie według jego relacji po raz ostatni widział Iwonę.
Pomimo upływu czasu, rodzina dziewczyny nie traci nadziei. Wciąż wierzą, że w końcu uda się odkryć prawdę i domknąć rozdział, który od lat nie daje im spokoju. Każda nowa informacja, każde nieścisłe zeznanie, każdy z pozoru drobny ślad może okazać się kluczem do rozwiązania jednej z najbardziej bolesnych i tajemniczych historii kryminalnych we współczesnej Polsce.